Pomysł na reaktywację instytucji świetlic w gminie Sulechów sami zainteresowani widzieli już zdecydowanie wcześniej. Niektórzy wspominają nawet tak zwane dawne czasy z rozrzewnieniem.
Mamy Dzień Seniora, mamy opłatek, mamy jeszcze inne, mają dzieci gdzie się podziać.
Zawsze mają ludzie gdzie się spotkać, jest takie miejsce, w którym można różne spotkania zorganizować. I myślę, że ludzie chcą tego.
Jak działają świetlice wiejskie, najlepiej wie sołtys Klępska. 500 tysięcy złotych wyłożone na remont budynku byłej szkoły podstawowej było niezaprzeczalnym impulsem do większej aktywności mieszkańców wsi.
Przychodzi taki trend społeczny, gdzie zamykamy się w domach, jesteśmy w czterech ścianach i nie integrujemy się już teraz. To nie tak jak kiedyś, że był jeden telewizor na wsi i wszyscy się skupiali. Teraz praktycznie rzecz biorąc, jeśli ich sami tutaj nie ściągniemy i nie skupimy, tak jak na przykład na Dzień Seniora dostają seniorzy każdy indywidualnie zaproszenie i przychodzą, bawili się super ostatnio 3 godziny.
W oddalonym o kilka kilometrów od Klępska Łęgowie, w zabytkowej świetlicy wiejskiej jeszcze widać i czuć ślady zakończonego właśnie remontu kapitalnego. Za 300 tysięcy złotych z unijnej kasy udało się wyprowadzić z ruiny zabytkowy poniemiecki budynek z oryginalnym dębowym parkietem i drewnianym sufitem. Dla nas to niewyobrażalne pieniądze, ale takie działania od razu przekładają się na konkrety, chwali się sołtys.
Ja cały czas liczę, że te koło gospodyń wiejskich, które kiedyś było, jak pan wspomniał, w dawnym systemie się reaktywuje. Póki co mieszkańcy, Rada Sołecka, będziemy organizować tutaj jakieś zabawy. Myślę, że będą organizowane wesela i ta sala przede wszystkim będzie służyła mieszkańcom.
Okazuje się, że nawet niewielkie pieniądze, a dokładnie 60 tysięcy złotych, wystarczyłoby oddać do użytku pomieszczenia remizy strażackiej w Kijach, również na terenie gminy Sulechów. Dzięki pomocy miejscowej młodzieży należącej do OSP powstała tam kolejna świetlica wiejska.
Na wioskach młodzież nie ma gdzie się podzieć po prostu. Wieczorami jak mają przesiadywać na przystankach autobusowych, chodzić po wiosce, no rozrabiać, no to tutaj te miejsce teraz co ta sala zrobiona jest, to jest przeznaczeniem dla młodzieży, głównie dla młodzieży.
Urzędnicy z Sulechowa nie kryją zadowolenia z ostatnich inwestycji. Zamierzają jednocześnie rozpocząć kolejne.
Jeszcze w przyszłości chcielibyśmy wyremontować świetlicę w Mozowie, starą salę w Kalsku, czy też w innych miejscowościach. Oczywiście jest to uwarunkowane też zabezpieczeniem środków własnych.
Na terenie gminy Sulechów funkcjonuje już 8 sal lub świetlic wiejskich. Najbliższą i jednocześnie najdroższą kolejną taką inwestycją będzie adaptacja szkoły w Cigacicach nad Odrą na Wiejskie Centrum Kulturalne.